A jak zmienić szybkość filmiku w CapCut? Zobacz. CapCut, nowy projekt i dodam taki filmik. Jak go uaktywnię, w tym miejscu pojawi się ikonka szybkość. I normalnie pokazał nam się czas na ścieżce filmu i jak kursor przesuniemy w prawo, to Iwonka idzie szybko. Z kolei jeżeli przesuniemy go w lewo, będzie szła powoli. Dotyczy to całego filmiku. Co jeżeli chcemy przyspieszyć lub zwolnić fragmenty? Za pomocą tej strzałki cofnę wszystkie zmiany, przejdę na początek filmiku i znajdę te fragmenty filmu, które chcę zwolnić, czyli na przykład jak buźkę odwraca do nas i wtedy to przytnę odpowiednio, na przykład ten fragment i tutaj jeszcze kolejny, o ten. Ścieżkę rozciągnę palcami, żeby było łatwiej zaznaczyć, o który fragment chodzi. No i te zwolnię, a ten przyspieszę. No i wyszło to mniej więcej tak. Są takie dosyć ostre cięcia, a jak to zrobić, żeby było łagodniej? No to po raz kolejny za pomocą tej strzałki cofnę wszystkie zmiany, kliknę w szybkość, ale tym razem wybiorę zakrzywienie. I pokazały nam się takie cosie, są to już gotowe ścieżki regulujące dynamikę filmiku. Przejdę do tej pierwszej i po kliknięciu mamy takie kółeczka na pasku. Możemy je swobodnie przesuwać w górę lub na dół. Jeżeli kursor ustawimy na pasku, możemy dodać kółeczko. Jeżeli przestawimy na kółeczko, możemy je zlikwidować. Kółeczko w dół zwalniamy ścieżkę, kółeczko do góry przyspieszamy. Pionowa kreska zaś pokazuje nam, w której części filmiku jesteśmy. Tak więc za pomocą tego narzędzia mogę precyzyjnie dopracować dynamikę filmiku. I jak gotowe, to strzałka i publikuj na TikToku. A mnie wyszło tak. Daj znać w komentarzu, czy przydatne i baw się dobrze.